Dzień dobry. Moi drodzy, rok szkolny 2019/2020 dobiegł końca. Był to rok szczególny, albowiem uroczyście obchodziliśmy jubileusz 60-lecia szkoły. Był to rok szczególny, albowiem w murach szkoły nie spędziliście 10 miesięcy, tylko 6,5 miesiąca. Był to rok szczególny, albowiem musieliśmy pracować na odległość. Razem my, nauczyciele, wy uczniowie i wasi rodzice pokonywaliśmy trudy takiego nauczania, nabywając nowych umiejętności i ucząc się od siebie nawzajem. Myślę, że możemy być z siebie dumni. Najbardziej jednak cieszy mnie fakt, że pomimo sytuacji, w której się znaleźliśmy, wszyscy jesteśmy zdrowi. Wreszcie jest to czas szczególny, albowiem zakończenie roku szkolnego nie może odbywać się tak uroczyście jak w latach poprzednich. W takich okolicznościach przyszło nam rozstać się z ósmoklasistami. Przez 8 lat byliście blisko nas, a teraz odchodzicie w nową, na razie nieznaną przestrzeń przyszłości. Życzę, by to, co od jutra stanie się treścią waszego życia, było jak najlepsze, byście się nie zawiedli na ludziach, byście spotykali się ze sprawiedliwością i serdecznością. Wszystkim życzę radości i swobody, ale jednocześnie rozwagi, ostrożności i przede wszystkim zdrowia w czasie wakacji. Bezpiecznych wakacji. Do zobaczenia!